No, uwaga, no hej, Mopersi, dawaj! No, trzy, cztery! Hej, Mopersi!
Kamil Długosz. Druga piłka meczowa dla gospodarzy. Druga dwadzieścia pięć trzynaście, Łukasz Łukasz Trzy punkty pozostałe w tej drużynie gości, jeszcze przed nami statuetka dla najlepszego zawodnika. Panie i panowie, najlepszym graczem w tym roku jest podniesie statuetkę z koszykarza Plus Ligi Krzysztofa Śledzińskiego zostaje w dniu dzisiejszym wybrany grający z numerem trzynastym Kamil Semeniuk. A więc kolejne dziewiąte zwycięstwo, to zwycięstwo gospodarzy klubu Pracownicy Kędzierzyn Koźle, Brudnice, komplet punktów dwadzieścia siedem i prowadzenie w tabeli. To nie jest spotkanie naszego zespołu.
Mówi sam za siebie, ale trzeba przyznać, że w pierwszym secie postawiliście się rywalom i to dosyć mocno, szczególnie blokiem.
E, tak, ten pierwszy set był całkiem niezły w wykonaniu. Do tego dochodzą jeszcze dwa, trzy błędy ze strony Zaksy, także nawet ta końcówka, e, no mogliśmy ją rozstrzygnąć trochę inaczej, no ale no to jest klasowy zespół, e, na pewno nie byliśmy faworytem w ogóle w tym meczu. Postawiliśmy się tylko w pierwszym secie i, i tyle, i na to nas było stać dzisiaj, także e, no niestety, patrzymy teraz na następny mecz, mamy pełny tydzień, żeby się przygotować i, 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 i gramy dalej.
Jakie wnioski dla Was także można wyciągnąć z takiego spotkania z takim klasowym zespołem jak Zaksa?
No przede wszystkim znamy swoje miejsce w szeregu. Po tym hura optymizmie z, po meczu w Zawierciu sprowadzili nas trochę na ziemię i, i wiemy, że trzeba mocno pracować nad tym, żeby łapać jakieś punkty w lidze i, e, i wygrywać, bo to jest na tą chwilę najważniejsze. Na tą chwilę bijemy się o utrzymanie, mamy takie, a nie inne miejsce w tabeli, także walczymy dalej.
No właśnie, będziecie walczyć także z, teraz z zespołami, które są w waszym zasięgu. Szkoda tych tiebreaków, ale do tego nie wracajmy. Teraz bez tiebreaka trzeba wygrać za trzy punkty.
Zgadza się. No. Udowodniliśmy w Zawierciu na trudnym terenie z dobrym zespołem, że potrafimy wygrać, grają, grając konsekwentnie z zespołami nawet tej średniej półki, mam na myśli teraz miejsce w tabeli. Także udowodniliśmy, potrafimy. Teraz będziemy mieli najbliższy mecz u siebie, także mamy atuty do tego, żeby zdobyć punkty i a najlepiej to, to, to wygrać i awansować jeszcze w tej tabeli.
Tej przerwy
Przerwy
Czy, czy jak pan to wytłumaczy, że aż tak?
Wydaje mi się, że na pewno gdzieś każdy zespół po jakiejś tam przerwie przychodzi na mecz i szuka gdzieś tam tej swojej gry. No i my też szukaliśmy, no nie da się ukryć, że gdzieś tam brakuje tego grania, szczególnie po, ta, po takich długich przerwach, no ale na szczęście wyszliśmy z tego jakoś obronną ręką i wygraliśmy tego seta, a później no już graliśmy raczej tam swoją siatkówkę i pokazaliśmy, że, że, że idziemy w dobrą stronę po tych powrotach ciężkich.
Pytanie kibice pewnie zadają w Polsce, kiedy Zaksa w tym sezonie w końcu przegra?
Kiedy Zaksa przegra, kiedy, kiedy wtedy, nie wiem w sumie. Po prostu trenujemy, żeby wygrywać, nie zastanawiamy się daleko w przyszłość. Jest następny przeciwnik, robimy, robimy trening pod przeciwnika, pod gameplany pod przeciwnika i staramy się wygrywać każdy kolejny mecz. A wiadomo, po to się trenuje, żeby zwyciężać. Każdy sportowiec ma mentalność zwycięzcy, także no, mam nadzieję, że nie przegramy jeszcze.
Ja chciałbym zapytać o taki jeden moment, kiedy Nikola Grbić przy waszej zagrywce prosił o czas. Czy to jest jakoś uzasadnione, bo to się raczej w siatkówce nie zdarza.
Właśnie koledzy chyba się śmiali z kwadratu, że to taka przerwa, żebyśmy sobie dychnęli, że tak powiem, żebyśmy trochę złapali powietrza. Może trener coś tam miał w głowie, może trzeba by było jego zapytać, co dokładnie, no ale jak widać podziałało. Fajnie, fa-, fajnie, że, że nawet w tym aspekcie trener gdzieś tam ma otwartą głowę i myśli o meczu też i o naszym zdrowiu. Także no, na pewno przyjemnie, że takie sytuacje się dzieją i trener też nie tylko prze do przodu, żeby wygrać, wygrać, ale też dba o całą strukturę naszej gry i całą przerwy, o wszystko, żebyśmy się dobrze czuli na boisku.
Dzisiaj także były takie momenty, kiedy widać było, że wy ogrywacie różne elementy gry. Gry takiej, której no, nie można było się spodziewać. Toniutti dzisiaj w powietrzu niczym skoczek narciarski różne rzeczy robił i zmieniał warianty. No właśnie, to też ważne dla was przed kolejnymi spotkaniami z trochę silniejszymi rywalami.
Znaczy, na pewno Zaksa gdzieś tam przyzwyczaiła, że, że potrafi się dostosować pod przeciwnika, chociaż jakiś tam system gry jest zachowany ciągle. Wiadomo, ja dzisiaj byłem na boisku, Łukasz Kaczmarek no jeszcze pauzował, Adrian Staszewski też wszedł na boisko, też nie jest jakimś tam no, tak jakby pierwszym wyborem trenera, ale no każdy pokazuje, że jest gotowy pomóc drużynie, no i wiadomo, że, że jak jakaś tam dwójka czy trójka zawodników się zmienia, to troszeczkę Benjamin też swoją grę zmienia, żeby nam było łatwiej. Także wydaje mi się, że no, to jest taki klasowy rozgrywający, że, że nie ma problemu z dopasowaniem się do każdego zawodnika, z którym by nie grał, także to tylko sprzyja, sprzyja dla całego zespołu.
Mecz także od takiej strony, żeby no, czerpać od, od takich drużyn jak Zaksa, Kędzierzyn Koźle. Co wy dziś wyniesiecie z tego spotkania?
Tak, na pewno wiadomo, Zaksa tutaj nie straciła jeszcze punktu po nie, w sezonie. Więc e, ciężko się gra jeszcze no, tak samo u nich na terenie, co my musimy wynieść? No musimy wynieść e, jakiekolwiek pozytywy z tego spotkania, czyli na pewno będzie analiza, które akcje były dobre, które akcje były trochę gorsze, gdzie możemy poprawić swoje elementy, czy to w przyjęciu, czy w ataku, czy blok w asekuracji. No wiadomo, nie możemy na pewno zacząć tak e, żadnego seta do, dalej, że zaczynamy od siedem zero i, i nie potrafimy jakby e, zrobić sobie przejścia zaraz na początku drugiego seta. No ale no ciężko się gra, wiadomo, jak przyjeżdża się do mistrza Polski yy, i, i, i trzeba no, się przeciwstawić.
Ja dziękuję.
Trzynastkę. Mówią, że to pechowy numer, ale widać jednak, że nie, bo co chwilę jakieś M V P, y, dobra gra, no i tak dalej. Teraz po długiej przerwie jesteście bardziej doładowani, czy tak raczej smak dopiero wraca siatkówki?
Myślę, że jeszcze jesteśmy na pewno głodni gry. Eee, Wolelibyśmy jeszcze trochę mieć więcej czasu na, na przygotowanie się do, do spotkania po przerwie, aczkolwiek no, liga jest jaka jest i mieliśmy praktycznie no, ty, tydzień czasu, czyli mniej, mniej dni niż, niż mieliśmy przerwy na przygotowanie się do tego spotkania. No ale myślę, że powinniśmy być zadowoleni, kibice też powinni być zadowoleni, że wygraliśmy trzy do zera. W końcu były to derby Opolszczyzny, więc e, no, w Opolskiem e, na razie rządzi Zaksa, więc e, jesteśmy zadowoleni z tego, jak zagraliśmy.
Trzeba przyznać, że derby zawsze rządzą się swoimi prawami. No w tym wypadku prawa matematyczne były zdecydowanie po waszej stronie. Czy u ciebie też takie spotkania ze Stalą Nysa, w, grając w Zaksie, jakieś dodatkowe emocje wzmagają?
Myślę, <laughs> myślę, że nie. Po prostu dla mnie to jest jedynie taka otoczka, że to są derby Opolszczyzny. No wiadomo, no Kędzierzyn liczy na to, że w takim spotkaniu zwyciężymy. I tak jak mówię, na Opolszczyźnie będzie rządzić klub z Kędzierzyna, więc myślę, że kibice i mieszkańcy Kędzierzyna powinni być zadowoleni z tego spotkania. Mówię, no ja, ja traktuję to jak każde inne spotkanie, tak samo skoncentrowany, a myślę, że bardziej kibice i, i cała otoczka siatkarska traktuje to jako derby.
Czego po was, przepraszam, czego po was można się spodziewać po tej przerwie? Czy wy też wracacie do tej formy również zdrowotnie? Bo, bo jednak niektórzy twierdzą, że po przerwie związanej z koronawirusem trzeba budować to wszystko od nowa.
No tak jak wspomniałem, no przed tym spotkaniem mieliśmy dłuższą przerwę niż, niż możliwość dni do, do przygotowania się do tego spotkania z Nysą. E, na pewno jeszcze mamy zapas, że tak powiem, w fizyce i, i, i ogólnie w strefie, że tak powiem, po, pozasiatkarskiej, więc jeszcze na pewno będziemy starać się wracać z siłą na siłowni, podnosić wiele ciężarów, żeby, żeby ta moc starczała nie tylko na tak jak dzisiaj trzy sety, tylko na, na pięć setów, bo też nie możemy powiedzieć, że byliśmy gotowi na pięć, na pięć setów. Mogło się różnie potoczyć, nie, nie wiadomo, czy byśmy wytrzymali fizycznie w takim spotkaniu pięciosetowym dzisiaj. Dlatego jesteśmy zadowoleni z tego, że wygraliśmy trzy do zera w miarę e, spokojnie i, i, i te siły zostały zachowane, myślę, że na kolejne spotkania.